Hej, witajcie na kanale u Anki Otulanki. Ja nazywam się Anna Pietrzak, a tu na YouTubie i zarówno na Instagramie, na Facebooku też możecie mnie znaleźć jako Ankę Otulankę, czyli dziewczynę zakręconą na punkcie dziergania. Buzują dzisiaj we mnie olbrzymie emocje, bo ja właśnie wróciłam z Drutozlotu. Dzisiaj, kiedy dla Was nagrywam vloga, jest poniedziałek i mam nadzieję, że dzisiaj ten vlog się pojawi. Ja zrobię wszystko, żeby go dzisiaj Wam pokazać, ale po prostu ja wróciłam wczoraj z Drutozlotu i w samochodzie tyle miałam emocji podczas powrotu, że aż mi łza z oka poleciała. Naprawdę, słuchajcie, taka byłam wzruszona. Jeżeli nigdy nie byłaś na Drutozlocie albo na jakimkolwiek takiego typu spotkaniu dziewiarskim, to ja Cię bardzo, bardzo serdecznie zachęcam. Koniecznie, koniecznie się wybierz. Teraz 30 będą targi dziewiarskie w Gdańsku. Mam nadzieję, że dobrze myślę. Mówię 30 września targi Puch, które organizuje Furora Yarns, więc tam na stronie Furora Yarns już można sobie kupić na te targi bilet, do czego bardzo serdecznie Was zachęcam. Może się w Gdańsku spotkamy, bo tam i ja się wybieram. Także słuchajcie, ale o tym Gdańsku to opowiem, jak będzie czas Gdańska, bo w życiu jest różnie i może mnie tam nie będzie, kto wie, kto wie, ale byłam na targach w Toruniu. No i to było coś niesamowitego. Jakie ja przyniosłam ze sobą wrażenia, emocje i oczywiście torby pełne zakupów, żeby nie było. Do Torunia wybrałam się z moją przyjaciółką i z córką. Moja córka studiuje w Bydgoszczy, więc najpierw wybrałyśmy się wszystkie do Bydgoszczy. W piątek. W piątek zrobiłyśmy taką rundę niesamowitą po Bydgoszczy, po pubach, po fajnych knajpkach, po restauracjach. Słuchajcie, no ja mieszkam koło Słupska, pod Słupskiem i bardzo kocham moje miasto, ale niestety ja uważam, że tutaj jest średnio z takim wychodzeniem wieczorami. No za bardzo nie ma gdzie. I tak od czasu do czasu wyjść sobie, no to to jest coś niesamowitego, cudownego, więc zrobiłyśmy sobie taką rundkę po Bydgoszczy, żeby rano, z samego rana w sobotę pojechać na targi dziewiarskie do Torunia. No i tu się zaczął taki ogień, taki ogień. Za chwilę zrobię Wam przebitki, bo troszeczkę moja córka ponagrywała, ponieważ ona mi służyła trochę za fotoreportera, bo ja byłam święcie przekonana, że jak ja tam pojadę, to ja absolutnie nie będę myślała o tym, żeby robić zdjęcia, kręcić filmiki i dobrze pomyślałam, słuchajcie, bardzo dobrze pomyślałam, podchodziłyście do mnie, witałyście się, ja podchodziłam do Was, kompletnie nie miałam czasu na to, Żeby się przyjrzeć dobrze włóczkom, bo tyle było tych cudownych spotkań, a co dopiero myśleć o tym, żeby operować gdzieś tam telefonem. No, także to był strzał w dziesiątkę. Jak będziecie kiedyś jechać na targi dziewiarskie, to zabierzcie ze sobą kogoś bliskiego, żeby robił za fotoreportera. Tak, bo to jest bardzo istotne, żebyście miały wolne ręce do przytulania tych wszystkich dziewiarek, które tam spotkacie. Dziewczyny, bardzo serdecznie dziękuję wszystkim Wam za to, że podchodziłyście, że się witałyście, bo nie wszystkie buzie kojarzę, bo nie każda z Was nagrywa rolki, gdzie sama występuje, więc ja nie zawsze kojarzę z Waszą nazwą Waszego konta, na przykład na Instagramie Wasze twarze, więc bardzo dziękuję, że podchodziłyście, że się witałyście, że się przedstawiałyście. Ja wtedy kumałam, aha, to ta dziewczyna, to ta od tego konta, od tego konta, które obserwuję. Jestem Wam niezmiernie wdzięczna i niezmiernie wdzięczna jestem tym z Was, które chciały się ze mną przywitać, kiedy ja tam leciałam, poznając którąś z Was i wow, tym po prostu przywitaniom, tym emocjom nie było końca. I to była dla mnie kwintesencja tego drutozlotu. Oczywiście włóczki były najważniejsze, oczywiście, no jak żeby inaczej, druty były ważne. Bardzo ważni byli ci ludzie, którzy stali za tymi swoimi sklepami. Kobiety, mężczyźni, których tam poznałam, którzy są właścicielami tych sklepów, którzy prowadzą te internetowe biznesy, gdzie ja mogę po prostu kupować włóczki sobie online, przebierać, a tutaj na miejscu mogłam to, co mnie interesowało, pomacać. Byliście tacy cudowni, ciepli, wspaniali, daliście tyle rad, byliście cały czas w pogotowiu, tłumaczyliście, objaśnialiście, pokazywaliście udziergi, próbki, z jakiej włóczki, jak to wygląda finalnie. Słuchajcie, to był taki ogrom pracy przez Was zrobiony, że wszystkim Wam za to dziękuję. Dziękuję też tym dziewczynom, które zorganizowały drutozlot, które gdzieś tam były w cieniu, które gdzieś na pewno były zestresowane, żeby wszystko się udało, które dopinały to wszystko na ostatni guzik, a jeszcze biegały z takimi uśmiechami dziewczyny. Świetna robota, sprawiłyście, że przyjechałam do domu tak bardzo wzruszona, tak bardzo wzruszona i zobaczcie, ja mam te emocje na twarzy, ja cały czas tym żyję. A teraz, co ja sobie kupiłam na drutozlocie, bo na pewno jesteście bardzo ciekawe, co kupiłam, więc zaczynamy, będę pokazywała.
Tak. To sobie możemy uszy wykleić i sprzedawać jako angorę.
Siatek sobie będziemy teraz wyglądać.
O to i tak tutaj dzisiaj będzie trudno, ale nie będę Wam tutaj za długo zabierać czasu, tylko parę słów od 13. Jeszcze raz zaznaczam, od 13 do 17 pokaz analizy kolorystycznej przez cały dzień mojej strony zapraszają do skorzystania i również przez cały dzień jest z nami Torunianka Cafe. Zaprasza na kawę, na herbatę, na lemoniadę, na różne napoje. No i oczywiście warto, warto z tego skorzystać. Kolejna rzecz, na której bardzo mi zależy, żebyście wzięli udział. O godzinie 15 wrócę tutaj do Was z mikrofonem.
Najpierw trafiłam do sklepu, może nie powiem do jakiego sklepu najpierw trafiłam, tylko gdzie dokonałam pierwszego zakupu, bo zanim dokonałam pierwszego zakupu, to wszystko obiegłam chyba z dwa razy w speedowym tempie po prostu, tak jakby mieli mi wszystko tam zabrać i wykupić. Oczywiście przy okazji zatrzymywałam się co chwila, bo się witałyśmy, bo rozmawiałyśmy. Potem obiegłam to wszystko trzeci raz, <laughs> chyba za czwartym razem stwierdziłam, uff, wyluzuj kobieto, dobra, teraz już wiem, na co mam ochotę. I słuchajcie, u Kasi między drutami kupiłam sobie ten płyn Soak. Dlaczego? Miałam taki płyn w mniejszej pojemności, który kupiłam sobie w Gdańsku u Kasi, ale moja córka sprzątając łazienkę wywaliła mi to, no po prostu, pomyślała, jakaś buteleczka stoi, taka mini, nie wiadomo co w niej jest, więc robiąc porządki, szur do kosza. No, kosz poszedł do śmietnika dużego, został zebrany przez panów i tyle widziałam mój płyn, więc zaopatrzyłam się w mój płyn. I jak już jestem przy tym płynie, to powiem Wam, że ja skończyłam dzisiaj bluzeczkę Solo Tee i wrzuciłam ją do prania właśnie w tym nowym płynie i ona się suszy. Suszy się w łazience, w której mam dość ciemno, więc nie pokażę Wam, a nie będę już kombinowała. Więc w następnym filmiku pokażę Wam, jak wyglądam w bluzeczce Solo Tee. Jest ukończona, jestem z siebie mega dumna, bo naprzywoziłam kolejnych włóczek, a jestem jak gdyby obrobiona z projektami. Została mi tylko Hoja Dress, ta sukienka. Hoja Dress, dobrze myślę, ta fioletowa, tak? Ale to tak jak Wam powiedziałam, ją z czystym sumieniem na razie odkładam, skończę. Może pojedzie ze mną do Chorwacji, bo jeszcze nie wiem. Może pojedzie i Hoja Dress, i chusta i zobaczę, co tam będę miała ochotę dziergać.
Ale nic nowego do Chorwacji nie biorę, nic nowego, będę się starała kończyć to, co mam, więc chusta jest taka w międzyczasie, więc bardzo możliwe, że będę kończyła w Chorwacji Hojadres. Więc między drutami u Kasi kupiłam sobie taki właśnie płyn i już go użyłam i jestem mega, mega szczęśliwa. A co jeszcze? O, bo to nie koniec. Otulanka się otulankowo rozbujała. Furora Yarns. Bardzo lubię ten sklep i lubię włóczki, które mają, bo one są takie trochę... No lubię po prostu, lubię tam zaglądać i zawsze coś kupuję u Furora Yarns i tym razem kupiłam sobie włóczkę Tia z Peru, prosto z Peru, zobaczcie. W takim pięknym, pięknym, cudownym kolorze oliwki, zieleni. No po prostu kolor jest obłędny, ale kolor jak kolor. Zobaczcie, jaki ta włóczka ma włosek. Mam nadzieję, że widzicie, że tutaj moja kamera wyostrzyła i widać wszystko. I to jest oliwka. Tak, to jest kolor oliwka. I ta włóczka jest przeznaczona na druty 7-8. W 50-gramowym moteczku jest 130 metrów, a skład to 75% suri alpaka, 22% merino wool i 4% nylon. I ja mam tych moteczków 4 i mam zamiar sobie zrobić taką bluzeczkę z takim rękawkiem 3/4. Mam nadzieję, że mi starczy. Jak nie starczy, będę domawiać, albo będzie to bluzeczka po prostu z nieco krótszymi rękawkami. Zobaczymy, na ile starczy. Także to w planach mam, aby z tej włóczki sobie zrobić bluzeczkę. Czy gryzie, bo to jest takie zawsze no, pytanie, które zawsze pada. Oczywiście już kiedyś rozmawiałyśmy o tym i ja mówiłam, i wiele dziewiarek zawsze mówi, że to, co mnie gryzie, ciebie nie gryzie, to, co ciebie gryzie, mnie gryzie, ale to naprawdę jest przemiłe w dotyku. Myślę, że mnie nie będzie gryzło, a ja jestem naprawdę taką osobą bardzo wrażliwą na gryzienie i na stoisku Furora Yarns z tej włóczki właśnie była próbka, chyba w kolorze takim jasnym, śmietankowym i ja tam stałam dość długo i sobie macałam, macałam, przykładałam, przykładałam, przykładałam. I słuchajcie, i doszłam do wniosku, że nie będzie mnie gryzła. I to jest to, co sobie przywiozłam z myślą o udziergu, ale to nie wszystko, co mam od Furora Yarns, bo w prezencie do przetestowania dostałam dwa moteczki, dwóch różnych włóczek.
Żebym sobie sprawdziła, czy będzie mi się z tego coś podobało i czy chciałabym z tego coś dziergać. I zaraz Was o tych dwóch włóczkach, które są nowością w tej chwili Furora Yarns, tak jak ta włóczka, którą Wam przed chwilą pokazywałam, to jest nowość. A teraz Wam pokażę dwie kolejne, z których przywiozłam sobie po motku, żeby sprawdzić, przetestować i Wam powiedzieć, czy to jest to, czego ja szukam. Kolejny moteczek, który przyjechał, to jest tak cudowna czerwień, dziewczyny. Tak cudowna, piękna czerwień. Pomyślałam o tym kultowym szaliczku od Petit Knit, wiecie, tym takim cudnym, żeby sobie właśnie z tego wydziergać. To jest włóczka Alpo, to jest 100% baby alpaka i też jest to włóczka z Peru. W takim motku, który mam przy sobie, 50-gramowym motku, jest aż 400 metrów nici. Jest ona przeznaczona na druty 2,5, 3,5, między 2,5 a 3,5. Bardzo cieniutka, ale taka pięknie zwarta ta nitka, która się nie rozwarstwia i myślę, że bardzo fajnie będzie się na niej przerabiało i ten cudowny szaliczek wyjdzie naprawdę przeuroczy, mięciutka, miła, absolutnie nie gryząca, no coś po prostu rewelacyjnego. Kolory tej włóczki w ogóle wszystkie były obłędne, wszystkie mi się podobały, ale ta czerwień od razu przyciągnęła moje oko, bo myślałam właśnie o tym kultowym szaliczku, żeby sobie zrobić w czerwieni. Wiecie, ja mówiłam Wam już, że ja przechodzę to łysienie i nie mogę farbować włosów i muszę mieć naturalny kolor, bo to jest mój naturalny kolor, więc bardzo lubię, polubiłam się ostatnio z czerwieniami, bo wydaje mi się, że tak mi dodają trochę no, takiego kolorytu. Więc ja sobie udziergam z tego szaliczek, ale nie wiem kiedy, na razie nie będę się tak śpieszyła, ale postaram się zrobić chociaż małą próbkę, żeby Wam pokazać, powiedzieć, jak to się zachowuje. Więc możliwe, że zanim przystąpię do robienia szaliczka, to Wam najpierw zrobię próbeczkę i opowiem, ale to może postaram się, żeby w następnym filmiku albo jeszcze następnym, bo nie wiem, kiedy się kolejny pojawi, bo ja już w czwartek wyruszam do Chorwacji na 10 dni. I jeżeli będę miała tam dobry internet, to może się filmik pojawi. Natomiast jeżeli ten internet będzie, wiecie, no taki mało ciekawy, no to może nie. Ale to nie wszystko, co mam od Furora Yarns. Kolejną włóczką od Furora Yarns jest taka cudowna włóczka Coco.
To jest bukla. Zobaczcie, piękny kolor, taki śmietankowy, bardzo naturalny. Chciałabym Wam przeczytać, jak kolor się nazywa. Nifural? Natural, przepraszam, nie no jak coś przeczytam, to nie mam okularów, a tu jest odręcznie długopisem kolor napisany, więc wiecie, no każdy ma takie różne pismo. Kolor natural i tutaj jest to włóczka przeznaczona na druty 4-5. W 50-gramowym motku jest 250 metrów włóczki i jest to 89% alpaki i 11% nylonu. Tak jak mówiłam, tak jak i w poprzedniej włóczce, którą Wam pokazywałam, zrobię Wam próbeczkę i postaram się tą próbeczkę Wam pokazać w następnym filmiku albo w jeszcze następnym, ale w najbliższych dwóch się pojawi. Zrobię próbkę, wypiorę i Wam opowiem, jakie są moje wrażenia. Oczywiście to jest przemiłe. To jest w ogóle niegryzące i ja podczas drutozlotu spotkałam Kamilę z Nadmorza. I Kamila z Nadmorza, odwiedźcie jej profil. Kamilka z Nadmorza dzierga teraz na zamówienie, więc można u niej sobie coś zamówić. I Kamila z Nadmorza robi cudowne rzeczy dla dzieci właśnie z bukli. I właśnie jak pokazałam jej tą buklę, bo się spotkałyśmy przed wejściem, ja już wychodziłam z targów, ona wchodziła na targi. Pokazałam jej tą buklę i ją zachęciłam, żeby poszła do stoiska i właśnie ona tam popędziła. Nie wiem, czy sobie coś Kamilka kupiła, czy nie, ale od razu jak tylko pomacała, powiedziała, świetne, świetne dla dzieci, przemiłe, przeurocze i będzie to pięknie wyglądało. I ja Wam to zademonstruję w próbce po wypraniu i Wam powiem, jakie są moje wrażenia i jakie są moje odczucia i czy to faktycznie jest takie cudowne jak teraz w dotyku. No ja jestem zachwycona. Ja po prostu w ogóle jestem zachwycona włóczkami od Furora Yarns, ale nie tylko. Nie tylko, bo przywiozłam jeszcze dużo innych. I teraz pokażę Wam kolejny motek, który sobie przywiozłam, a raczej motowidło, olbrzymie motowidło. A na kolejny motek to się skusiłam w ogóle nie myśląc, że się na niego skuszę, bo w ogóle jak gdyby nie brałam pod uwagę tego typu włóczki, żeby ją sobie kupić, ale kiedy moja przyjaciółka, która ze mną była, podeszła do stoiska Lilopi, a ona robi dużo na szydełku i po prostu zobaczyła motki i zaczęła w nich przebierać jak w cukierkach. I kiedy ja tam podeszłam i zobaczyłam te wszystkie kolory, to ja nie wiem, jak ten motek trafił w moje ręce i mam. <laughs> Taram! <laughs> Zobaczcie, jaki jest przecudny. I to jest motek w 1400 metrów, 3 nitki 3 plus 1. I to jest 50% merino wool i 50% akryl. Tak, ma w sobie akryl, Ale jest takie miłe i takie cudownie miękkie i takie wspaniałe, że ja sobie wzięłam. Pomimo, że jest to włóczka z akrylem, ale no jest tak piękna, tak mięciutka, taka puchata, tak mi się strasznie podoba, że jak jechałyśmy z powrotem do domu, to cały czas obie myślałyśmy o tym, co z tego sobie zrobimy, bo ja to kupiłam bez żadnego pomysłu, bo kupiłam dla samego kupienia, bo mi się tak podobało. I ja sobie kupiłam właśnie w tym kolorze, a moja przyjaciółka w takich niebieskościach. I najpierw myślałam o chuście, ale teraz robię chustę, którą proponuje Dagna Zielińska na takie, wiecie, pomiędzy robótkami i ja sobie ją robię. I już jestem troszkę tą chustą zmęczona, bo to ta chusta, słynna chusta, co się robi dwie wieczory, jak się jest świetną dziewiarką, no. Więc no nie jestem chyba idealną dziewiarką, bo robię i robię i robię i końca motka nie widać. I robię ją z kokonka, 1500 metrów, 100% merino, 3 nitki. No, powiem Wam, ciężko idzie mi, ciężko idzie mi, ale efekt jest wart tej pracy, bo wychodzi pięknie. I ja już bym chyba kolejnej chusty nie chciała i pomyślałam sobie, że z tego, bo tu mam aż 1400 metrów, z tego wyjdzie piękna bluzka, taka robiona reglanem, taki zwykły, prosty sweterek, bez żadnych wzorów, bez żadnych komplikacji, bo tu już nic więcej wydaje mi się nie trzeba, bo zobaczcie, jakie to jest piękne. Chyba że macie jakiś pomysł. O właśnie, dziewczyny, może mi podsuniecie jakiś pomysł. Jeżeli nie chusta, to co? A może macie jakiś ciekawy wzór, który byście mogły mi polecić na tą włóczkę? Bo ona jest przeznaczona, wydaje mi się, gdzieś tu patrzyłam, na druty 4, 4,5. Chyba przy stoisku mi pani, która obsługiwała stoisko, powiedziała, że to jest 4, 4,5, nawet 5, tak sobie myślę, bo zobaczcie, to jest dosyć takie, muszę zrobić sobie próbkę i sama zdecyduję, ale jeżeli byście chciały mi podpowiedzieć, co ja mogłabym z tego zrobić, to byłabym Wam wdzięczna. Może jakiś link do jakiegoś wzoru, nawet płatnego, bo ja bardzo, bardzo chętnie bym zaczerpnęła Waszej opinii. Co Wy myślicie, co z tego kłębucha? No a teraz co jeszcze? Co jeszcze kupiłam na Drutozlocie? Bo ja już wychodziłam i robiłam relacje. I kiedy wychodziłam i robiłam relacje, to moja przyjaciółka zadzwoniła do mnie i mówi, ty weź mi tą włóczkę i z tej włóczki musisz, musisz, każę ci, zrób mi sweterek. No ja się szybciutko wróciłam i byłam jej naprawdę bardzo wdzięczna, bo ja się tak czaiłam, czaiłam do tej włóczki i w pewnym momencie stwierdziłam, nie no, już nakupowałam tyle, bo to jeszcze nie wszystkie moje zakupy. Nakupowałam tyle, nakupowałam tyle, to ja już może teraz sobie odpuszczę.
Ale jak ona mi powiedziała, leć mi po tą włóczkę, to ja, słuchajcie, mało sobie nóg nie połamałam, ja tak. No i kolejną włóczkę to ja kupiłam w Gabo Wool. I co ja kupiłam? Baby Silk. Jak? Zobaczcie, takie dwa kolorki wzięłam. O, takie. W ogóle takie zestawienie trochę nieoczywiste. Bo tam, kiedy ja poszłam i chciałam sobie kupić tą włóczkę i przyglądałam się jej, kiedy jeszcze moja przyjaciółka nie mówiła mi, że chce, to ja tam się bardzo przyglądałam temu, bardzo. I wymyśliłam sobie, że ten kolor pięknie by wyglądał z szarościami, z szarym takim. I tam taki był. Natomiast obok stały dwie cudowne, dziergające babeczki i przyłożyły do siebie te dwa motki i jedna do drugiej mówi, słuchaj, no ten różowy jest z szarym jest taki oczywisty, ale zobacz, jak pięknie wygląda z tym beżem. I wiecie co? I one, dzięki Wam, dziewczyny, naprawdę, ja nie potrafię powiedzieć, czy prowadzicie konta na Instagramie i czy gdzieś na Instagramie jesteście, ale jeżeli mnie tu słyszycie, to się odezwijcie, bo po prostu dzięki Wam ja kupiłam dla tej mojej przyjaciółki taki zestaw, bo ona nie chciała takich agresywnego zestawu i ja z tego zrobię, uwaga, uwaga, od Kropa Knit ten nowy jej sweterek, nie pamiętam jak on się nazywa, Poli, coś chyba. Nie będę tutaj kaleczyć, ale ja dzisiaj u Ciebie, kochanie, kupiłam ten wzór na sweterek i będę robiła dla mojej przyjaciółki właśnie z tych dwóch kolorków, ponieważ ona chciała, żeby te przejście kolorystyczne było nie za agresywne, takie łagodne, takie delikatne, subtelne i myślę, że to będzie po prostu mega sweterek. A teraz jaki jest skład tej włóczki? No 42% baby alpaka, 35% Mulberry Silk, czyli jedwab jakiś mulberry, nie wiem, czy dobrze to czytam, i 13% merino wool, 10% jak. I w 25-gramowym motku jest 200 metrów, 25 gram, 200 metrów. No słuchajcie, no coś niesamowitego. I na druty numer 3,5. 3,5 mm. Cudowne, mięciutkie, na 100% to nie będzie nikogo gryzło, bo to jest tak cudownie delikatne, że ja jestem w tych moteczkach po prostu zakochana. I tą bluzeczkę, o której Wam mówię, u Kropa Knit możecie sobie kupić i wzór, i to ja dzisiaj kupowałam ten wzór za 35 zł i widziałam, że tam są takie rozmiary drutów bodajże 2,75, 3,5 i chyba 3,25. Słuchajcie, nie pamiętam, ale muszę się zaopatrzyć w niektóre rozmiary, bo nie wszystkie chyba mam, muszę zerknąć.
I to by było na tyle, jeżeli chodzi o włóczki. No i strasznie chciałam sobie kupić druty. Bardzo chciałam sobie kupić druty. Te z tych Mindful mam w standardowym rozmiarze. Chciałam sobie kupić krótkie, ale takich jak ja chciałam nie było, a może nie dopytałam w każdym sklepie, ale potem zrezygnowałam z tych standardowych drutów. To znaczy zrezygnowałam z całego kompletu krótkich drutów i stwierdziłam, że kupię sobie tylko jedną parę, która mi była potrzebna do wykończenia rękawków bluzeczki Solo Tee. I w Motkomanii kupiłam sobie, już mam skręcone te druty, króciutkie druty z żyłeczką 40, rewelacja. I stwierdziłam, że chyba nie będę kupowała całego zestawu, tylko sobie będę sukcesywnie te krótkie druty do tej mojej jednej żyłki, która mi wystarczy na razie, dokupowała w zależności od tego, co mi będzie potrzebne, bo ja wszystkich rozmiarów na razie nie potrzebuję, więc wolałam wydać trochę więcej na włóczki, a ten zestaw drutów mógł poczekać. Jeszcze w sklepie Motkomania kupiłam sobie oprócz drutów takie mini nożyczusie, żeby można je było, słuchajcie, sobie włożyć gdzieś tam, no nie chcę wyostrzyć, o, żeby można było sobie zabrać wszędzie ze sobą. No są naprawdę mega malutkie i słodkie. <laughs> Zobaczcie, takie, wiecie, takie ciach, ciach na dwa paluszki, miniaturki takie. Bardzo fajne, już używałam i są mega, mega, mega ostre. Naprawdę to są petardy, takie są ostre. Więc polecam, polecam maleńkie i bardzo, bardzo ostre i wejdą naprawdę wszędzie, można włożyć, bo są takie maciupeńkie. I to wszystko z moich zakupów. Tak się jeszcze rozglądam, to wszystko. Ja Was żegnam na dzisiaj, słuchajcie. Mam nadzieję, że za chwilę się pojawię, za tydzień, Boże, żeby mi się tylko udało, żebym miała internet, to się postaram pojawić. Natomiast gdybym się nie pojawiła, to możliwe, że będzie dłuższa wakacyjna przerwa, bo ja już w czwartek ruszam na urlop. A teraz się z Wami żegnam, pełna emocji po drutozlocie. Wasza Anka Otulanka. Do zobaczenia, do zobaczenia.